Cześć, witaj w drugim odcinku z serii, podczas której przedstawię Ci zasady treningu kolarskiego, którymi kieruje się trener Joe Friel. W poprzednim filmie przedstawiłem Ci, z jakiego podziału stref intensywności korzysta ten trener oraz jak te strefy samemu wyznaczyć. Natomiast dzisiaj dowiesz się, jakie konkretne jednostki treningowe używa w planowaniu treningów, a w następnych filmach powiem Ci, jak samemu możesz zaplanować pełny rok treningowy, na jakie fazy treningowe dzieli sezon oraz czym konkretne fazy treningowe się charakteryzują. Trener Joe Friel dzieli swoje treningi na 6 rodzajów. Dokładniej mówiąc, są to treningi kształtujące wytrzymałość aerobową, siłę mięśniową, umiejętności szybkościowe, wytrzymałość mięśniową, wytrzymałość beztlenową oraz treningi kształtujące moc. Pierwsze trzy z tych kategorii nazywa umiejętnościami podstawowymi, które są podstawą treningu. Ich odpowiednie rozwinięcie pozwala w późniejszych fazach sezonu na kształtowanie pozostałych umiejętności, które nazywa umiejętnościami zaawansowanymi, czyli takimi, które łączą w sobie dwie umiejętności podstawowe. I dokładnie obrazując, na przykład wytrzymałość mięśniowa jest umiejętnością zaawansowaną, ponieważ jest połączeniem wytrzymałości aerobowej oraz siły mięśniowej. Podobnie jest z wytrzymałością beztlenową, która jest połączeniem wytrzymałości aerobowej i umiejętności szybkościowych oraz moc, która jest połączeniem siły mięśniowej i umiejętności szybkościowych. Teraz możemy już przejść do konkretnych jednostek treningowych kształtujących konkretne umiejętności. Zaczniemy od wytrzymałości aerobowej, gdzie rozróżniamy trzy rodzaje treningu. I pierwszym z nich jest trening regeneracyjny i on powinien odbywać się w pierwszej strefie tętna lub przy intensywności do 55% FTP. I jazda powinna być wtedy krótsza niż przy zwykłym treningu tlenowym. Natomiast jeśli jesteś początkujący, lepszym rozwiązaniem może być całkowity odpoczynek niż taka luźna przejażdżka. Kolejnym treningiem jest trening progu aerobowego, czyli progu tlenowego. I celem tego treningu jest poprawa wydolności tlenowej i efektywności dostarczania tlenu do mięśni. Jeśli nie znasz dokładnie swojego progu tlenowego, przyjmij, że jest on o około 30 uderzeń serca na minutę niższy niż próg beztlenowy. I po rozgrzewce powinieneś jechać od 1 do 4 godzin w strefie progu tlenowego i długość treningu zależy głównie od rodzaju wyścigu, w których startujesz. I trzecim rodzajem treningu kształtującym wytrzymałość aerobową jest intensywna wytrzymałość. I w tym treningu po rozgrzewce powinieneś jechać co najmniej godzinę w drugiej strefie tętna lub w trzeciej strefie mocy. Teraz przejdźmy do treningów kształtujących siłę mięśniową. I pierwszym z nich jest ćwiczenie, które wykonuje się na początku przygotowań. Ono ma na celu przygotować się do następnych trudniejszych ćwiczeń kształtujących siłę.
I polega ono na tym, że po rozgrzewce powinieneś zwolnić niemal do zatrzymania, następnie wrzucić ciężki bieg, może być to przełożenie na przykład 53 z przodu, jeśli duży blat masz 53, i jakieś jedne z niższych z tyłu, może być 14-13 ząbków. I powinieneś wykonać 6 do 8 mocnych obrotów korbą, siedząc w siodle. Następnie odpoczynek powinien wynosić 3 do 4 minut i takie zadanie należy powtórzyć maksymalnie 2 razy, natomiast powinieneś uważać, jeśli masz problem z kolanami, pojawiają się jakieś bóle. I tutaj widać dosyć oryginalne i nowatorskie podejście do tego treningu siłowego. Kiedyś stosował długie powtórzenia, tak jak teraz nadal wielu trenerów stosuje, długie powtórzenia na niskiej kadencji około 50-60 obrotów korbą na minutę, powtórzenia kilkuminutowe, może najdłuższe kilkunastominutowe. Tutaj widać zupełnie inne podejście, które zaczął stosować parę lat temu. Teraz przejdźmy do drugiego rodzaju treningów. Ono jest podobne do pierwszego, ale jest wykonywany na krótkim, stromym podjeździe około 8% nachylenia. I po rozgrzewce powinieneś znowu zatrzymać się na samym dole tego podjazdu, wrzucić znowu trudny, twardy obrót i wykonać kolejne 6 do 8, 10, 12 mocnych obrotów korbą i pozostając znowu również w siodle, nie wstając z tego siodła. I powinieneś też odpoczywać 3, 4, 5 minut między seriami, wykonać maksymalnie 3 serie na trening. Pamiętaj, żeby nie skracać tutaj przerw, natomiast jeśli pojawia się jakiś dyskomfort w kolanach, to wtedy należy przerwać to ćwiczenie. I ostatnim, trzecim rodzajem treningu, już takim docelowym, kształtującym siłę mięśniową, wygląda to zadanie tak, że na stromym podjeździe znowu około 6 do 8% należy wykonać 3 do 8 podjazdów trwających już 20 do 30 sekund w piątej strefie mocy, utrzymując niską kadencję poniżej 70 obrotów korbą na minutę i siedząc w siodle. Powinieneś odpoczywać też 2, 3, 4 minuty między powtórzeniami, zjeżdżając spokojnie z góry i chwilę jeżdżąc sobie u podnóża tej górki. Powinieneś taki trening nie wykonywać częściej niż 2 razy w tygodniu i co najmniej przerwa powinna wynosić 48 godzin między tymi treningami kształtującymi siłę mięśniową. Teraz przejdźmy do ćwiczeń kształtujących umiejętności szybkościowe. I pierwsze z nich skupia się na poprawie efektywności pedałowania. Na płaskim lub lekko zjazdowym odcinku lub na trenażerze z lekkim oporem stopniowo stara się zwiększać kadencję do maksymalnej wartości, ale nie gubiąc się w pedałowaniu i nie podskakując zbyt mocno na siodle, tylko cały czas siedząc. Powinieneś dojść do tej maksymalnej kadencji, utrzymać ją przez kilka sekund, a następnie zrelaksować się, puścić korby, odpocząć przez minutę spokojnie sobie kręcąc i należy powtórzyć takie zadanie kilkukrotnie. Drugim rodzajem treningów jest wykonanie na płaskim odcinku pedałowania jedną nogą i wtedy drugą należy wypiąć z pedału. Na trenażerze możesz oprzeć sobie tą nogę na przykład o stołek lub cokolwiek innego.
I staraj się, pedałując tą jedną nogą, utrzymywać jak najwyższą kadencję oraz oczywiście musisz zmieniać nogi co jakiś czas, tak żeby praca na każdą z nóg była taka sama. I ćwiczenie ma za zadanie poprawić rytm pedałowania i technikę pedałowania. Ostatnim ćwiczeniem kształtującym umiejętności szybkościowe to ćwiczenie mające za zadanie poprawić technikę pokonywania zakrętów. Powinieneś znaleźć trasę z różnymi zakrętami i spróbować je pokonać jak najbardziej efektywnie. I najlepiej podchodzić do tego rodzaju zakrętów z różnymi prędkościami i szukać tego optymalnego wejścia w każdy zakręt. Teraz przechodzimy już do umiejętności zaawansowanych i pierwszym z rodzajem treningów kształtujących wytrzymałość mięśniową będą interwały tempowe. Na płaskim terenie lub lekkim podjeździe lub na trenażerze powinieneś wykonać od 3 do 5 interwałów w trzeciej strefie tętna lub w czwartej strefie mocy. I każdy interwał powinien trwać od 12 do 20 minut, a przerwa to 1/4 długości odcinka, czyli na przykład przy 16-minutowym odcinku przerwa powinna wynosić 4 minuty. Drugim rodzajem, kolejnym, będą interwały progowe. Na płaskim odcinku znowu lub na lekkim podjeździe należy wykonać od 3 do 5 interwałów, teraz trwających od 6 do 12 minut w pobliżu progu beztlenowego, czyli w pobliżu FTP. I przerwa to 1/4 czasu interwału, czyli na przykład przy 6-minutowym interwale będzie to 90 sekund odpoczynku i stopniowo powinien zwiększać łączny czas pracy, aby dojść do 30, maksymalnie nawet 50 minut pracy na jednym treningu. Następnym rodzajem będą interwały progowe na podjazdach i one mają taką samą zasadę jak zwykłe interwały progowe, natomiast powinieneś je wykonać na podjeździe około 4% lub pod bardzo silny wiatr. I powinieneś utrzymywać moc na poziomie FTP lub tętno na poziomie tętna progowego. Odpoczynek wtedy należy oczywiście wykonywać podczas zjazdu. I ostatnim rodzajem treningów kształtujących wytrzymałość mięśniową będą interwały w strefie sweet spot. I w tym rodzaju treningów należy wykonać dwa interwały trwające od 12 do 20 minut na płaskim terenie lub na lekkim podjeździe około 2-3% nachylenia w zakresie w strefie FTP, w strefie sweet spot, czyli między 88 a 93% FTP. Przerwa znowu powinna trwać 1/4 długości interwału, czyli przy 16-minutowym mocnym odcinku w strefie sweet spot przerwa powinna wynosić 4 minuty. Na początku odcinki powinny być krótsze, ale stopniowo z czasem trwania przygotowań powinieneś je wydłużać i dochodzić do 20-minutowych odcinków. Kolejną kategorią treningów są treningi kształtujące wytrzymałość beztlenową, czy inaczej nazywaną anaerobową.
Pierwszym z rodzajów będzie jazda w grupie i to jest nieustrukturyzowany trening, najlepiej wykonywany w grupie na tak zwanej ustawce rowerowej, który ma symulować po prostu wyścig. Może to być również start w zawodach o niskim priorytecie, priorytecie B lub C i celem jest wielokrotne osiąganie piątej strefy mocy lub w przypadku stref tętna strefy piątej B na kilka sekund do maksymalnie kilku minut. I analizując jazdę, zwróć uwagę na łączny czas spędzony w docelowej strefie. Drugim rodzajem treningów będą interwały VO2max i na płaskiej lub lekko pofałdowanej trasie wykonaj od 30-sekundowych do 4-minutowych interwałów w piątej strefie mocy. I odpoczynek powinien trwać tyle samo, co trwał interwał. Wraz z kolejnymi treningami możesz stopniowo skracać odpoczynek, aż maksymalnie do połowy czasu trwania odcinka. Czyli jeżeli odcinek będzie trwał 4 minuty, to możesz w trakcie trwania przygotowań skracać powoli przerwę, aż dojdziesz do przerw dwuminutowych między takimi interwałami. Powinieneś zacząć w tym rodzaju treningów od 5 minut łącznego czasu pracy, czyli na przykład od treningu 10 razy 30 sekund i stopniowo powinieneś zwiększać to do 15, maksymalnie 20 minut, wykonując takie treningi jak 5 razy 3 minuty czy 5 razy 4 minuty. Kolejnym rodzajem treningów będą interwały piramidalne i one są podobne do poprzedniej kategorii treningów, ale interwały układają się w sekwencję, gdzie wykonujemy kolejno odcinek 1-minutowy, 2-minutowy, 3-minutowy, 4-minutowy, potem znowu 4-minutowy, 3-minutowy, 2-minutowy i 1-minutowy w piątej strefie mocy. I odpoczynek trwa tutaj tyle samo, co poprzedni interwał, natomiast po kilku sesjach możesz również go skracać do połowy czasu trwania odcinka. I ostatnim rodzajem treningów będą interwały, ale wykonywane na podjazdach. Powinieneś znaleźć dosyć stromy podjazd, może wynosić nawet od 6 do 8%, który pokonasz w okolicach 2 do 4, maksymalnie 5 minut i po rozgrzewce powinieneś wykonać kilka takich powtórzeń od 5 do 7 w piątej strefie mocy, co łącznie da 10 do 20 minut pracy, na przykład 5 razy 2 minuty lub jeśli masz dłuższy podjazd 5 razy 4 minuty. A odpoczywać powinieneś zjeżdżając oczywiście z tego podjazdu, żeby przerwa trwała tyle samo, co trwał podjazd. Teraz przejdźmy do ostatniej kategorii treningów, czyli treningów kształtujących moc. I pierwszym z takich treningów będą sprinty techniczne. Na początku jazdy po rozgrzewce powinieneś wykonać od 6 do 10 sprintów na różnych terenach. Część może przypadać po płaskim, część lekko pod górkę, część lekko z górki. Każdy sprint powinien trwać od 5 do 10 sekund, po czym następuje długa 3 do 5 minutowa przerwa.
Sprinty powinieneś wykonywać na stojąco i na siedząco, koncentrując się na technice. Nie powinieneś jechać tutaj na 100%, tylko skupić się na samej technice wykonywania sprintu. Moc powinna znajdować się w szóstej strefie mocy. Drugim rodzajem takim treningów może wyglądać tak, że po rozgrzewce wykonujesz 10 do 20 krótkich skoków po 8 do 12 pełnych obrotów pedałów i powinieneś je podzielić na serie, czyli na przykład 3 serie po 5 takich mocnych skoków po 8-12 obrotów każdy, odpoczywając jedną minutę między każdym takim sprintem i 5 minut między seriami. I tutaj już wysiłek powinien być maksymalny. I ostatnim z rodzajów treningów będą sprinty grupowe. I podczas jazdy takiej grupowej powinieneś wykonać kilka sprintów o długości 5 do 15 sekund, rywalizując już wtedy z innymi kolarzami, na przykład do oznaczonego punktu jakiegoś znaku drogowego. I tutaj liczy się już pełna intensywność, jedziesz na maksa przy każdym sprincie, natomiast po każdym sprincie odpoczynek powinien trwać przynajmniej kilka minut, przynajmniej te 3-4 minuty. I to już jest wszystko w tym materiale. Dziękuję bardzo za oglądanie.